Za chwilę przygotuję soczystego indyka, którego podam z przyjemną sałatką na ciepło z jędrnej zielonej fasolki, miodu mniszkowego, kaparów i natki pietruszki. Czy ty lubisz mięso z indyka? Bo ja bardzo. Indyka lubię za to, że mogę go przygotować na różne sposoby. Mogę go upiec, usmażyć, udusić, ugotować albo też zmielić. Jest bardzo delikatne i wdzięczne. Co ważniejsze, mięso z indyka idealnie odnajduje się w kuchni orientalnej, w kuchni śródziemnomorskiej, no i w naszej kuchni polskiej. A ja dzisiaj udowodnię, że jest bardzo proste w przygotowaniu. Odetnę tą końcówkę z cieńszej strony. Troszkę siły trzeba użyć. I teraz małym nożykiem od drugiej strony po prostu sobie wydrążam ją. Po co wyjmuję tą kość? No wiadomo, później będzie mi łatwiej znacznie pokroić mięso i podać na talerzu. Żeby nadać poweru, aromatu i smaku indykowi, użyję, uważam, dwóch bardzo niestandardowych przypraw, mianowicie tłuczonej kolendry, mówię o ziarnie kolendry, do tego czarny pieprz, świeżo zmielony, chodzi mi o aromat, nie o pikantność, mielony kminek. Nawet jak ktoś kminku nie lubi, to w indyku nie wyczuje, ale smak będzie rewelacyjny i spora ilość soli. Miks moich przypraw już gotowy. Bardzo polecam, użyj ich u siebie w kuchni. Zależy mi, aby mięso było z każdej strony bardzo dokładnie doprawione. Daję mu święty spokój na co najmniej kilka godzin. Zanim indyk trafi do garnka, osuszam go bardzo dokładnie na ręczniku papierowym. Nie chciałbym, żeby ten płyn ewentualnie wskoczył do oleju, bo wiesz, co się stanie. Będzie strzelał olej, będę poparzony, a kuchnia będzie cała brudna. I teraz coś, w czym indyk będzie się gotował, mianowicie spora ilość oleju. Jeszcze, jeszcze. Bardzo ważne, żeby indyk był pokryty niemalże całkowicie olejem. On wtedy będzie się idealnie, równomiernie z każdej strony gotował. Dzięki tej metodzie mięso jest bardzo soczyste i niezmiernie miękkie, a właśnie o to chodzi. Lekko kwaśne, mocno słone, soczyste, zielone, pyszne. Dodatkiem do indyka będzie fantastyczna sałatka z jędrnej i soczystej fasolki szparagowej w pikantnym winegrecie na bazie miodu mniszkowego. Dla mnie najważniejsze, żeby fasolka była bardzo chrupiąca i miała piękny zielony kolor. I to można naprawdę osiągnąć. W garnku znajduje się woda, która już prawie wrze. Do tej wody wrzucam sporą ilość soli, taką samą ilość cukru. Pojawia się kontrast smakowy, świetnie działający właśnie na tą fasolę. No i pora wrzucić fasolę.
4-5 minut, wydaje mi się, że wystarczy. Fasolka kąpana jest dwa razy. Najpierw we wrzątku, a teraz trafia do lodu. Dzięki temu zielony kolor lata pozostaje. I o to mi właśnie chodzi. Winegret, który dzisiaj przygotuję do niewinnej fasolki szparagowej, to niezły wypalacz w ustach. A to za sprawą musztardy Dijon. Ona jest bardzo konkretna, zdecydowana. Mocnego octu winnego, czerwonego. Ale żeby troszkę zbalansować smak, dodam pysznego i pachnącego miodu mniszkowego. Ale delikatnie, bo to musi być charakterne. I coś, co jeszcze znowu doda poweru, mianowicie olej z papryką ostrą. I tak na pierwszy rzut oka to ktoś powie, przecież to klasyczny winegret. Nie, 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 szanowny panie. Za chwileczkę dołożę inne dodatki. Co to będzie? Pokrojona bardzo drobno szalotka, kapary, kolejna ostrość i spora ilość natki pietruszki. Będzie super. Aby indyk był zawsze piękny, elegancki i kolorowy, rumiany, zawsze po konfitowaniu go obsmażam z każdej strony. Z każdej ma być chrupiąco i złoto na zewnątrz, a w środku soczyście. Na drugiej patelni duża ilość masła, fasolka, smak maślany. Świetna sprawa. Praktycznie wszystko gotowe, możemy danie składać. W pierwszej kolejności na talerz trafia fasolka szparagowa, indyk. Teraz z udka indyka wyciągam drobne kostki. Gdyby one pozostały, miałbym nadal problem z krojeniem. A wychodzą jak igiełki. To świadczy o tym, że to mięso jest naprawdę miękkie. Jeszcze winegret. Ja. Ostry. Rozlany niedbale, ale dużo. On nadaje smaku. I porcję indyka. A mówiłem, że to będzie prosty przepis. Soczysty indyk na miękko, sprężysta, pikantna szparagówka. Na talerzu lato w gębie.